Cześć! W tym filmiku omówię rozwiązania zadań od 21 do 25 z Kangura Matematycznego 2015 na poziomie student. Zadanie 21. W pudełku jest 2015 koralików ponumerowanych liczbami od 1 do 2015. Koraliki z równą sumą wypisanych na nich cyfr mają ten sam kolor, a koraliki z różnymi sumami mają różne kolory. Ile jest różnych kolorów koralików w pudełku? Tu najłatwiej będzie po prostu znaleźć minimalną wartość sumy cyfr na koraliku i maksymalną wartość sumy cyfr na koraliku. Minimalna wartość no to jest 1. Suma cyfr na jedynce no to jest 1, a maksymalna wartość będzie na koraliku oznaczonym numerem 1999 i wyniesie ona dokładnie 28. I to jest koniec zadania. Po prostu takich różnych kolorów koralików w pudełku będzie 28. Zadanie 22. Które z poniższych zdań jest pierwszym zdaniem prawdziwym, jeśli zdania czytamy w kolejności od 1 do 5? Cztery zdania odnoszą się do innych zdań. W piątym zdaniu jest równość. 1 plus 1 równa się 2, jest ona prawdziwa. Teraz szukamy zdania, które odnosi się do tego piątego zdania. Jest to zdanie trzecie, które brzmi: zdanie piąte jest fałszywe. Wiemy, że zdanie piąte jest prawdziwe, więc zdanie trzecie jest fałszywe. Teraz szukamy zdania, które odnosi się do zdania trzeciego. W zdaniu pierwszym mamy napisane: zdanie trzecie jest prawdziwe, jest to fałsz. Teraz szukamy zdania, które odnosi się do zdania pierwszego. W zdaniu drugim mamy napisane: zdanie pierwsze jest prawdziwe, znowu fałsz. I teraz szukamy zdania, które odnosi się do zdania drugiego. Jest to zdanie czwarte, które brzmi: zdanie drugie jest fałszywe i to jest prawda. Więc pierwszym zdaniem prawdziwym jest zdanie czwarte. Poprawna jest odpowiedź D. W zadaniu 23 mamy taki problem, na ile sposobów można pokolorować krawędzie sześcianu A, B, C, D, E, F, G, H czterema danymi kolorami, jeśli na każdej ścianie mają być krawędzie we wszystkich czterech kolorach. I tak, mamy sześcian i podstawę tego sześcianu możemy pomalować tymi czterema kolorami na cztery silnia sposobów. 4 silnia to jest 24. Tutaj zaprezentowałem przykładowy sposób pokolorowania podstawy tego sześcianu. To jest tak, jakbyśmy wybierali miejsca w rzędzie dla tych kolorów. No i teraz do tego musimy dodać spostrzeżenie, że wszystkie krawędzie w tych samych kolorach muszą być skośne, to znaczy muszą być do siebie prostopadłe i nie mogą mieć wspólnego wierzchołka. W innym przypadku po prostu dostalibyśmy sytuację, w której krawędzie pomalowane tymi samymi kolorami są na jednej ścianie.
No i tutaj zaprezentuję przykładowe pokolorowanie pozostałych dwóch krawędzi kolorem niebieskim. Może to być w ten sposób, a też może to być w ten sposób. Czyli widać, że generalnie przy już ustalonych kolorach podstawy takich sposobów na wybór pozostałych dwóch krawędzi są dwa. Tak samo będzie z krawędziami zielonymi, żółtymi i czerwonymi. Więc te 24 sposoby musimy jeszcze przemnożyć razy 2. Otrzymujemy odpowiedź 2 razy 24. Zadanie 24. Ile jest wielokątów foremnych, w których miara kąta wewnętrznego w stopniach jest liczbą całkowitą? Zapiszmy wzór na miarę kąta wewnętrznego w wielokącie foremnym. To jest nic innego jak 180 razy n minus 2 podzielić na n, gdzie n jest liczbą boków. I wiemy z treści zadania, że to powinno być całkowite. Więc na pewno wszystkie liczby n większe równe 3 będące dzielnikami 180 spełniają warunki zadania. No i tutaj wypisałem te dzielniki. Tak, mamy 3, 4, 5, 6, 9, 10, 12, 15, 18, 20, 30, 36, 45, 60, 90 i 180. Wtedy mamy pewność, że liczba 180 razy n minus 2 podzielona przez n da nam liczbę całkowitą. Ale oprócz tego musimy jeszcze uwzględnić dwukrotności tych dzielników. Oczywiście dwukrotności tych dzielników, które się nie powtarzają. Będzie to 8, 24, 40, 72, 120. Bo jak teraz na przykład 180 razy n minus 2 podzielimy przez 8, no to tak, ósemka ze 180 skróci się tak, że w mianowniku zostanie 2, ale n minus 2 jest liczbą parzystą, więc ta dwójka się również skróci, zostanie jedynka, więc cały iloraz będzie całkowity, podobnie dla 24, 40, 72 i 120. Możecie to sobie nawet sprawdzić. Więc dzielników jest 16, dwukrotności tych dzielników jest oczywiście 6, więc w sumie mamy 22 wielokąty foremne. Poprawna jest odpowiedź C. I zadanie 25. Ile trzycyfrowych liczb naturalnych jest sumą dokładnie 9 różnych liczb całkowitych, z których każda jest potęgą liczby 2? Dopuszczamy potęgę 2 do zerowej. Tu można zastosować taki trik. Najpierw wypisać kolejne potęgi dwójki od 2 do zerowej do 2 do dziewiątej.
To jest 10 potęg. I to w sumie nam daje 2 do 10 minus 1, czyli 1023. I teraz zauważmy, że jak wykreślimy jedną z tych potęg, to zostanie nam 9 i chodzi o to, żeby ich suma dawała liczbę trzycyfrową, czyli była większa równa 100, mniejsza równa 999. I tutaj przez duże x oznaczyłem zbiór liczb, które możemy usunąć, tak, żeby pozostałe 9 dawały w sumie liczbę trzycyfrową. No i każdy element tego zbioru, mały x, musi być zatem mniejszy równy 923, tak, żebyśmy nie weszli w liczby dwucyfrowe, i musi być większe równe 24, żebyśmy weszli już do liczb trzycyfrowych, bo gdyby x był mniejszy, no to wtedy byśmy zostali w tych liczbach czterocyfrowych. Więc do zbioru x należą potęgi 2 do piątej, czyli 32, 2 do szóstej, 64, 2 do siódmej, 128, 2 do ósmej, 256 i 2 do dziewiątej, 512. Zatem tutaj poprawna jest odpowiedź E. Takich liczb jest dokładnie 5. No i to było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do zadawania pytań w komentarzach i dziękuję za uwagę.